Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować Mazdę 2. Samochód, który pochodzi z 2010 roku, a pod maską ma silnik benzynowy o pojemności 1,3 litra. Auto, które mimo upływu w granicach 11 lat wygląda naprawdę ładnie, dynamicznie i nowocześnie. Na co warto zwrócić uwagę? Warto zwrócić uwagę na zadziorne lampy, które zachodzą do połowy błotnika z czarnym wnętrzem oraz chromowaną obwódką całkiem we wnętrzu lampy oraz kierunkowskaz, który wygląda jak strzała tutaj w przodzie tego auta. Dodaje to ładnej, dynamicznej linii. Z przodu znajdziemy mały grill z dużym znaczkiem na samym środku oraz czarne elementy zaraz tutaj po boku tablicy rejestracyjnej, które również dodają troszeczkę dynamiki. Grill, który przechodzi od początku zderzaka, zachodzi tutaj przetłoczeniem przez maskę i idzie aż do końca samochodu przetłoczeniem na całą linię auta. Lusterka w aucie klasy miejskiej są polakierowane w kolor nadwozia, a z boku znajdziemy listwy ochronne zabezpieczające drzwi przed porysowaniem na miejskich, ciasnych parkingach. Klamki są w kolorze nadwozia, co nie jest takie oczywiste w klasie samochodów miejskich. Auto, które z pozoru wygląda na małe, we wnętrzu jest dosyć pojemne. To za chwilkę pokażę, wsiadając do niego, że osoba nawet o wzroście 1,80 m spokojnie zajmie tutaj wygodną pozycję za kierownicą. Nasz egzemplarz stoi na ładnych felgach aluminiowych. Są to 15-calowe felgi, których koszty opony, jak i wymiany są naprawdę tanie, a dodają naprawdę ładnego wyglądu, jeżeli chodzi o stylistykę całości auta. Warto też zwrócić uwagę na przetłoczenia, które idą tutaj od lampy. To co mówiłem o tej strzale, tutaj przechodzi przetłoczenie przez maskę, robiące złudzenie poszerzenia tego błotnika. Złudzenie, jakby to auto było dużo szersze niż jest faktycznie. To sam efekt mamy zastosowany na dole, robiący złudzenie poszerzenia tego progu dolnego, jak i całej linii bryły samochodu. Całe to przetłoczenie idzie tam od początku, zachodzi tu i tutaj idzie mocno do góry, robiąc takie wrażenie dużo, dużo szerszego, dużo bardziej masywnego kształtu. No i standardowe przetłoczenia na tylnych błotnikach i jedno długie przetłoczenie idące od tylnej lampy przez całą długość samochodu w dół, dodając dynamiki właśnie taką linią w górę, która również robi ogromne wrażenie. Lusterka też nie są proste i zwykłe. Mamy tutaj parę kształtów, jest naprawdę wyprofilowany we wielu płaszczyznach, bardzo nietypowo i ładnie, nowocześnie to wygląda. Tył samochodu jest ładny i delikatny. Warto zwrócić uwagę na choćby kształt lamp. Tutaj też mamy kolejny pokaz designerów, którzy postarali się z wyprofilowaniem. Mamy tutaj w połowie lampy takie przetłoczenie, które zachodzi takim ostrym kątem do tyłu, które z boku wygląda naprawdę ładnie. Ponadto mamy tutaj takie małe kuleczki, które są światłami LEDowymi. No i z boku, znaczy w środku standardowo taka łezka jak z przodu, w kształcie takiej jakby strzały, z kierunkowskazem światłem stop.
W zderzaku znajdziemy czujniki parkowania, co w klasie aut miejskich rzadko występuje, a na dole czarny element przypominający z daleka dyfuzor. No i malutka chromowana końcówka, która dopełnia całości wyglądu. Na środku znajdziemy duży znaczek, a klapę bagażnika otwieramy przez naciśnięcie przycisku na klapie. Naciskając go, zamek nam się odblokowuje. Bagażnik, jak na auto klasy miejskiej, jest wystarczający. Jest duży, głęboki i bardzo pojemny, a tylna kanapa jest dzielona i składana. Możemy przestrzeń ładunkową sobie powiększyć właśnie przez rozłożenie tylnej kanapy. Z boku znajduje się światło do bagażnika, właśnie źródełko światła oraz dodatkowy schowek, w którym umiejscowiony jest w naszym przypadku podnośnik do koła. Z drugiej strony wnęka, do której możemy włożyć na przykład gaśnicę, a w każdym rogu są zaczepy do zakotwiczenia ładunku. Na środku, tutaj zaraz koło pasa tylnego, mamy miejsce na trójkąt i ten trójkąt tutaj jest zapięty na takich fajnych paskach, że nie lata nam po bagażniku. Ponadto właściciel dorzucił tutaj taką wkładkę zabezpieczającą bagażnik przed pobrudzeniem. To też było fajne, praktyczne rozwiązanie. Ta rynienka zdaje egzamin przy normalnym użytkowaniu. Zamyka bagażnika, nie musimy łapać za zewnętrzną część, brudząc sobie palców. Tu mamy wygodną łapkę tutaj od środka, że bagażnik możemy zamknąć, nie brudząc się od zewnętrznej strony. Mazda 2 to samochód, w którym designerzy postarali się nie tylko od zewnątrz, ale i od środka. Warto zwrócić uwagę na nietypowy kształt deski rozdzielczej, całego kokpitu, kierownicy i całego wnętrza. Znajdziemy tutaj takie na przykład rozwiązania jak otwarta półeczka, aby sięgnąć po coś do schowka, którą również możemy otworzyć w klasyczny sposób. I mamy tutaj dwie wnęki. Jedna wnęka od przodu, druga wnęka od tyłu, w której akurat w naszym egzemplarzu znajdują się książki serwisowe. Takiego rozwiązania nie widziałem w żadnym innym samochodzie. Tutaj coś takiego jest. Tutaj mamy półeczkę na jakieś drobne przedmioty. Radio CD z MP3 jest wbudowane, znowu nietypowo, bo jest okrągłe, a tu mamy dwa takie oczka ze srebrnymi wstawkami, panel do sterowania dmuchami oraz klimatyzacją, obieg wewnętrzny i zewnętrzny, jest przyjemne zapachnie idą do środka samochodu, a nadmuchy sterowane są we wszystkich kierunkach, możemy je obracać sobie pod siebie, które również robią wrażenie takich dwóch oczek. Gałka zmiany biegów też naokoło znajdziemy taką srebrną wstawkę, która ładnie tutaj pasuje i wygląda, a cały kokpit jest solidnie spasowany, zmontowany, nic tutaj nie czaska, nie skrzypi, możemy to naciskać, tutaj nic nie pracuje. Srebrne elementy i ładne wstawki znajdziemy również na boczkach drzwi z jednej, jak i z drugiej strony oraz na kierownicy. Kierownica też ma okrągły taki klakson, a po lewej, prawej i na dole stronie Mamy takie właśnie srebrne lakierowane elementy, które dodają tutaj sportowego, takiego ładnego wrażenia. Ponadto auto klasy miejskiej, a mamy już tutaj rzadko występujące w tej wielkości samochodów kierownicę wielofunkcyjną, sterowanie właśnie radiem z koła kierownicy. Możemy tutaj zmieniać stację, pogłaśniać, wyciszać sobie radio, przełączać funkcję właśnie tego radyjka. Jeżeli chodzi o sam samochód, jest dosyć fajnie wyposażony. Mamy tutaj już elektryczne szyby, mamy elektryczne lusterka, lusterka są podgrzewane, mamy automatycznie składane lusterka, możemy je sobie właśnie poprzez przycisk na drzwiach złożyć na jakimś parkingu, aby nam ich nikt nie urwał czy nie zarysował. Jest oczywiście centralny zamek sterowany z pilota, jest to radyjko z MP3, już MP3 tutaj, tak jak mówię, odtwarza. Dodatkowo tą muzykę, czy tam z telefonu, czy z jakiegoś nośnika możemy podłączyć poprzez gniazdo AUX, które tutaj znajduje się pod taką klapką zamykaną na konsoli środkowej, więc mamy tutaj taką możliwość podłączenia. Jest gniazdo 12 V do podłączenia nawigacji i są miejsca na kubki z napojami. Ja na to bardzo zwracam uwagę, ja już robię długie trasy i dla mnie samochód, który nie ma miejsca na kubek z napojem, troszkę, że tak powiem, utrudnia długą jazdę. Tutaj spokojnie możemy postawić kawę, czy tam energy drinka, czy jakikolwiek napój, bo taka wnęka jest. Kolejne wnęki są w drzwiach. Tutaj mamy taką długą wnękę i też końcówka tej wnęki jest wyprofilowana pod jakąś butelkę półlitrową, czy puszkę z napojem. Też tutaj taka półlitrowa butelka jakiegoś napoju nam spokojnie, spokojnie wejdzie. Radio nagłośnienie ma dosyć dobre, co prawda znajdują się tutaj z przodu tylko głośniki średniotonowe, ale dosyć dobrej jakości, ładnie i przyjemnie one grają. Pod względem bezpieczeństwa są przednie kurtyny powietrzne, są przednie poduszki powietrzne i boczne poduszki powietrzne. Ponadto z tyłu mamy zaczepy ISOFIX, przez co możemy podłączyć foteliki dziecięce w bezpieczny sposób. Teraz co do miejsca we wnętrzu, co prędzej wspominałem, samochód z zewnątrz jest mały, jest to samochód miejski, a zwróćmy uwagę, że ja mam 1,85 m wzrostu, mogę fotel sobie przesunąć tak optymalnie do siebie, tu jeszcze mam sporo miejsca na nogi, moje kolana też tutaj nigdzie nie są ściśnięte, kierownicę mam idealnie dopasowaną pod siebie. Ponadto jeżeli chodzi o kierownicę, możemy ją regulować sobie góra-dół, więc i osoby o mniejszym wzroście tą kierownicę do siebie sobie dostosują, dopasują. Oraz fotel jeszcze jest dodatkowo regulowany na wysokość, na zasadzie takiej pompki możemy go sobie dźwignąć, dźwignąć i opuścić. Jak widać, ta regulacja jest dosyć spora, jeżeli chodzi o właśnie tą wysokość, więc nawet osoby o mniejszym wzroście na pewno tutaj miejsce dla siebie znajdą. Co też zwraca na siebie uwagę, to tak jak to często było w na przykład Fiacie 500 poruszane, to gałka zmiany biegów wyżej dźwignięta, nie jest ona klasycznie tutaj na dole, tylko jest troszeczkę bliżej kierownicy. Jest to wygodna sprawa na pewno przy miejskim manewrowaniu, gdzie gałkę zmiany biegów mamy bardzo blisko kierownicy, nie musimy po nią daleko sięgać. Osoby, które się do tego przyzwyczają, na pewno będą te rozwiązanie chwalić. Zasłonki przeciwsłoneczne są duże, a za słońce od kierowcy znajdziemy Lusterko zamykane taką klapką. Na podsufitce standardowo jedno źródło światła. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o przedni fotel. Pokażę Wam, jak to wygląda jeszcze z tyłu, na tylnej kanapie. Co prawda auto jest trzydrzwiowe, więc będzie mało miejsca, żeby pokazać to na kamerze, ale myślę, że zobaczycie, ile miejsca tutaj możecie sobie znaleźć z tyłu. No i jestem z tyłu. Zwróćcie uwagę, że ja mam 1,85 m wzrostu i siedzę za fotelem ustawionym pode mnie. Mam tutaj naprawdę sporo miejsca na nogi. Spokojnie mogę usiąść i nawet jechać na dłuższą trasę. Jestem w stanie stopy włożyć pod fotel bez żadnego problemu oraz się rozjechać bardzo wygodnie, rozłożyć. Nad głową jeszcze też mam dosyć sporo wolnego miejsca, a na podsufitce znajdziemy dwa haczyki, na które możemy zawiesić na przykład haczyk z koszulą, wieszak z koszulą. Więc tej przestrzeni tutaj nie brakuje. Ponadto na środku mamy taki duży schowek, taką półeczkę, do której możemy wrzucić portfel, czy załóżmy telefon, aby nam nie latały, a od boku w boczkach znajdziemy dodatkowo głośniki, które zapewniają dosyć dobre nagłośnienie na tylnej kanapie. Warto też zwrócić uwagę na podwójną kolorystykę boczków. My mamy tak samo na przednich, jak i na tylnych boczkach takie srebrne wstawki, które też dodają ładnego, ładnego, eleganckiego charakteru, jak jednej, jak i drugiej stronie. Zagłówki pod względem bezpieczeństwa są trzy. I czego tutaj brakuje według mnie, no to regulacji wysokości pasów bezpieczeństwa przednich, ale tak jak już wspominałem w innych filmach, nie we wszystkich samochodach ta regulacja występuje, a tym bardziej w autach klasy miejskiej. Fajne też rozwiązania, tu jest taka łapka, którą pociągając automatycznie fotel nam się przesuwa przód, tył, składa się oparcie. Nie musimy czekać, aż nas kierowca wypuści, tylko mamy tutaj takie linki z taką rączką wypuszczone, że ten fotel możemy sobie właśnie złożyć czy właśnie rozłożyć. Czego też nie ma na pewno praktycznie kieszonek w oparciach foteli. W związku z tym ja osobiście założyłbym, bo idzie dokupić takie akcesoryjne kieszenie, założyłbym, żeby tutaj dzieci czy osoby podróżujące z tyłu swoje podręczne rzeczy mogły rzucić. W naszym egzemplarzu, w naszym roczniku takich kieszeni tutaj nie przewidziano fabrycznych, oryginalnych. Ale samego miejsca, tak jak wspominam, jest tu sporo. Jeżeli ktoś szuka samochodu miejskiego, który spełni rolę nawet samochodu do przewiezienia czterech dorosłych osób, który będzie jechał raz w roku, czy tam nawet parę razy w roku na dłuższą wycieczkę, załóżmy na wczasy, czy gdzieś nad morze, to to auto na pewno zda egzamin. Bagażnik jest dosyć spory, z tyłu jest dużo miejsca, z przodu nawet usiądą wygodnie osoby o wzroście powyżej 1,80 m. W związku z czym auto zda egzamin i jako samochód miejski, i jako samochód na okazyjne wyjazdy na dłuższe trasy, bo spokojnie rodzina jest tutaj w stanie się załadować i zmieścić nawet na dłuższy wyjazd wakacyjny.
Linia auta jest ładna, nowoczesna i opływowa. Auto mimo upływu ponad 11 lat nie zestarzało się. Tutaj warto zwrócić uwagę na przetłoczenia na przednich błotnikach oraz przetłoczenia idące przez całą długość samochodu. Lusterka są duże, swobodnie można na nie parkować oraz cofać i są w kolorze nadwozia. Z tyłu znajdziemy czujniki parkowania, przez co zaparkowanie w ciasnych wnękach nie sprawi nam problemów. Uroku też dodaje chromowana końcówka wydechu. Auto stoi na ładnych felgach aluminiowych, które również dopełniają tej całości. Bagażnik jak na auto klasy miejskiej jest duży i pojemny. Ponadto tylna kanapa jest dzielona i składana, przez co przestrzeń ładunkową możemy powiększyć. Z boku bagażnika znajdziemy źródło światła oraz wnękę, w której mieści się gaśnica bądź, tak jak w naszym przypadku, podnośnik. A przy tylnej grodzi znajdziemy miejsce na trójkąt zapinany paskami, aby nie turlał nam się po bagażniku podczas jazdy. Ciekawie wyglądają przetłoczenia na dachu, zasłaniające zawiasy klapy tylnej. Środek wygląda ładnie i nowocześnie, a fotele są miękkie i głębokie. Po środku znajdziemy miejsce na kubek z napojem, znajduje się tu również gniazdo AUX i 12 V. A idąc dalej znajdziemy dużą wnękę, do której możemy wrzucić drobne przedmioty. Schowek jest duży i pojemny oraz ma tutaj dwie wnęki. Na boczkach drzwi znajdziemy srebrne wstawki. Szyby przednie sterowane są elektrycznie, a w schoweczku, w takiej wnęce znajdziemy miejsce na butelkę półlitrową. Fotel kierowcy regulowany jest na wysokość, a z boku znajdują się boczne poduszki powietrzne. Ta jest ładna i nowoczesna. Znajdziemy na niej wielofunkcyjne przyciski do sterowania radiem z koła kierownicy. Nasz egzemplarz wyposażony jest w elektryczne szyby, elektryczne lusterka oraz automatycznie składane lusterka zewnętrzne. Radio jest fabryczne i wbudowane. Z tego co się orientuję, ma tutaj zmieniarkę oraz odtwarzacz MP3. Ponadto do radia możemy podłączyć nośniki zewnętrzne poprzez łącze AUX. Klimatyzacja jest manualna, a skrzynia biegów pięciobiegowa. Zegary są proste i czytelne. Po lewej stronie znajdziemy obrotomierz, na środku znajdziemy prędkościomierz z białym zegarem, który wygląda naprawdę ładnie i sportowo. A po prawej stronie znajduje się elektroniczny wyświetlacz poziomu paliwa oraz przebiegu samochodu.
Warto również zwrócić uwagę na manetki do przełączenia świateł, są grube i solidne. W kierownicy znajdziemy regulację wysokości świateł oraz taką otwartą wnękę, na przykład na drobne do koszyka. Pod maską znajdziemy dynamiczny silnik benzynowy o pojemności 1,3 litra. Silnik obudowany jest ładnymi plastikami, a dostęp do płynów jest dosyć dobry. Żarówki wymienimy bez problemu z jednej jak i z drugiej strony. Mamy naprawdę dobry dostęp do wymiany żarówek, a wszystkie zbiorniczki do płynów są na górze. Warto również zwrócić uwagę, jak już tu jesteśmy, na kształt przedniej lampy. Czarna obwódka na zewnątrz oraz ten specyficzny kierunkowskaz wyglądający jak strzała. Wspominałem prędzej o lusterkach i nietypowych kształtach jego. Tu warto zwrócić uwagę na wycięcie tego lusterka. Po lewej stronie jest zaokrąglone, a na dole jest tak jakby ścięte. W słupkach A znajdziemy kurtyny powietrzne. Do auta są dwa kluczyki, z czego jeden jest jako scyzoryk, drugi klasycznie zapasowy.